Hej, tutaj Mari Mari, witam Was już dziewiątego grudnia na Zdrapmasach. Dzisiaj drapiemy sobie dalej Dziki Cash. Do tego będzie kasa od Mikołaja, Laki Koniczyna i droga do miliona. Zaczniemy sobie tradycyjnie od kalendarza. Tu mam dziewiątkę. Oczywiście zanim to, to oderwiemy sobie naszego tygryska z numerkiem dziewiątym. O tak, dziewiątka. Dalsza część paczki zostawimy i pod naszą dziewiątką, co tam się nam kryje? O, mamy krem do rąk z masłem shea. Czekajcie, bo się nie chcę sfokusować. O, teraz chyba. Super. Kto ma ochotę, niech sobie przeczyta sentencję. Proszę bardzo. I bierzemy się za szukanie naszych tygrysków. To sobie odkładamy na boczek. Zaczniemy od szukania tygryska. Może dzisiaj się uda. Kto uważnie ogląda, to wie, czy już jakiś był, czy nie było. O, ale mamy wygraną. Bo szukamy worka i tygryska właśnie. Ale jest wygrana, dobra, spoko. Zawsze coś. Nie będzie na pusto. Jak tam przygotowania do świąt, kochani? Chciałam wszystkim podziękować za oglądanie. Jest mi miło. Stałym widzom, nowym za przybycie. Naprawdę się cieszę, że Was przybywa. Tutaj więcej symboli nie ma, a pod woreczkiem co się kryje? Dyszka. Kontrolny D. Tak musi być. No to sprawdźmy sobie teraz naszego Mikołaja. Czy będzie komornikiem, czy będzie kimś innym. Z numerkiem czterdziestym drugim. jedenaście, trzy, szesnaście, dwa. A mamy osiemnaście, cztery, dziewięć, piętnaście, dwadzieścia jeden. Oczywiście zachęcam do subskrypcji, będzie mi miło. trzydzieści cztery, jedyneczka, dwunastka, czternastka i dwadzieścia trzy. Także tutaj pusto. Laki Koniczyna z numerkiem czterdziestym trzecim.
Może Was teraz trochę oddalę. Szukamy po prostu biedronek. A mamy tulipanka, klucz, żółwia, słońce, wiśnie, kapelusz, motylek, aparat, zegar, nuta. No niestety tutaj też brak. No to może droga do miliona z numerkiem siódmym coś zmieni. Jestem ciekawa, czy mi ta droga do miliona kiedyś da coś wygrać. Szukamy dwóch identycznych, mamy dwa różne. Różne. Czy może być napis razy dwa. Także szukajmy. Tu mamy różne, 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 różne. O, tu było blisko, ale nie jest. trzydzieści cztery, czterdzieści siedem. Tutaj nie ma. Nie ma. To jest zdrapka z serii, która mnie nie lubi. No ale cóż, bywa. Nie ma. Ach, nie będę szukała kontrolnych, chociaż może jak się gdzieś napatoczą w pobliżu. Ale nie widzę tych, o, tu jest jakieś R i D. Dobra, czyli nie ma, ale mamy do naszej paczki dyszkę dołożoną. Także zapraszam Was już na jutro. Pa!